Gwiazdnica pospolita to roślina, która występuje na całym świecie, dobrze radząc sobie również w niskich temperaturach. Można ją spotkać nawet na wyspach otaczających Antarktydę czy w rejonie archipelagu Svalbard, z którego na biegun północny jest już niedaleko. To chwast wyjątkowo ciekawy, bowiem gwiazdnica jest rośliną drobną w swej budowie i delikatną. Płytko się korzeni i osiąga wysokość od zaledwie trzech do czterdziestu centymetrów. Łodygę pokrytą małymi włoskami zdobią niewielkie jajowate liście z zaostrzonymi końcówkami, ułożone naprzeciwlegle. Równie charakterystyczne są drobne kwiaty. Siewka ma wąskie lancetowate liścienie z ostro zakończonymi wierzchołkami i nagą zielonawą łodyżkę. Gwiazdnicę można spotkać niemal wszędzie, przy drogach, domach, na wysypiskach czy nieużytkach. W przypadku pól uprawnych preferuje stanowiska z dużą zawartością azotu, wilgotne i żyzne, choć nie są to wymogi konieczne. Można ją spotkać w uprawach zbóż, rzepaku, buraków, roślin strączkowych, kukurydzy i ziemniaków. Jest to chwast bardzo inwazyjny. Jedna roślina wydaje od kilku do kilkunastu tysięcy nasion, które kiełkują już przy temperaturze dwóch stopni, zachowując zdolność kiełkowania nawet przez kilkadziesiąt lat. Do tego wystarczy dodać, że w ciągu roku może wytworzyć kilka pokoleń. Gwiazdnica stanowi zagrożenie głównie dla siewek roślin uprawnych, ponieważ rozwija się szybciej i może je zagłuszać. Przy dużej ilości może utrudniać zbiór plonów oraz obniżyć plon. Wystarczy obecność od pięciu do dwudziestu pięciu sztuk na metr kwadratowy, aby zmniejszyć plon o pięć procent. Jest szereg rozwiązań profilaktycznych, jak podorywka po zbiorze czy optymalne nawożenie azotem, które mogą ograniczyć występowanie tej rośliny w uprawach. Najskuteczniejsze jest jednak zwalczanie metodami chemicznymi. Na rynku dostępnych jest kilka sprawdzonych rozwiązań.